Dlaczego zdecydowałaś się na prawo i dlaczego na Uniwersytecie S W P S?
Może zacznę od drugiej części tego pytania. Myślę, że każdy kandydat na dany uniwersytet, jak każdy licealista bądź licealistka, przede wszystkim kierowałam się opiniami absolwentów, ale myślę, że taką główną rzeczą, która zachęciła mnie do tego, by rekrutować na Uniwersytet S W P S, było, był program naszych studiów. Właśnie zachęciło mnie, zachęciło mnie przede wszystkim to praktyczne podejście do tematu, do nauki. I rzeczywiście tak jest, więc jestem bardzo z tego zadowolona, że oprócz takiej merytoryki e, mamy dużo takich zajęć praktycznych, sporządzanie pism e, procesowych, sporządzanie wszelakich umów i też właśnie takie studenckie poradnie prawne bądź ewentualne na przykład symulacje rozprawy, które mieliśmy też po prostu na zajęciach, które musieliśmy zaliczyć.